Cześć, witam wszystkich, ja jestem Raf Abramo i zapraszam Was na kolejny odcinek z serii Runes of Magic. Jesteśmy niedaleko Zatoki Księżycowego Cienia i tutaj na tej pierwszej wyspie, tej, no w sumie pierwszej wyspie, no, e, leżą kości, szkielet brzegowy. Mam nadzieję, że uda nam się wziąć tą misję, bo tutaj jest ukryta, ukryta misja, nie? Dobra, cyk. I tu Eli Nausicaa. Gdyby ktoś szukał, to tutaj jest misja Wola Matki. I tutaj pomogłeś Eli Nausicaa zatroszczyć się jej córką Elsbeth. Yy... Dobra, i tutaj ona mówi, że zaniosła ją do, do gniazda żółwców i yy, żebyśmy się nim, z nią zaopiekowali. Szczerze powiedziawszy, nie... W sumie nawet się zastanawiałem, jak, jak zrobić tą, tą misję, ale po prostu no jakoś tak wychodzi to naturalnie, samoistnie. Dobra. Dobra. Yy, okrutna prawda o zdradzie, żeśmy ją zrobili. Mam nadzieję, że tutaj w sumie możecie sobie przeczytać, co on nam powiedział, a my szukamy monet. Nie wiem, który będzie nas tutaj, który będzie miał monety, więc trzeba się troszkę tutaj naprudzić.
Ty się tak nie, nie tego. Dobra, dajmy tutaj. O. No i dobra, jesteśmy z powrotem. Widzę, że tutaj panowie leżą. Czyli nie usiedli nas. Czekajcie, bo tutaj ten młody duch przygody troszkę bruździ. Ja nie chcę tutaj szybko levelować. Ja po prostu chcę e, iść normalnie i zdobyć tyle, ile potrzebuję e, punktów talentu. No, ja wiem, że punktów talentu zawsze jest mało. Ja też na to narzekam. Ale no, nie można mieć wszystkiego. Trzeba wyważyć między tym, co się chce, a tym, co można. No, fragment broni maga. Dobrze by było zrobić, ale no... Pamiętajcie, nic na siłę, wszystko młotkiem. Może kiedyś spróbujemy y, to zrobić. Jak już będziemy, już nie będzie nam potrzebna. Ale na razie jest to niemożliwe. Dobra, już mamy piętnaście i dwadzieścia. Dobra, możemy sobie już stąd iść. Ja sobie tylko tutaj e, na wybrzeże pójdę. E, okrutna prawda jest ukończona o zdradzie i złote monety. Wola matki nam uciekła. Mm, tutaj to nie. Sekretna szkatułka.
Tutaj. Dobra, chyba tyle. Jeszcze musimy wrócić do labiryntu. Zapomniałem o tym. Ale to myślę, że tak. Zrobimy e, jak zrobimy my mistyczny ołtarz, to zrobimy od razu pradawną runiczną technologię. Tak. Pokonamy stwory i zostanie nam tylko badanie cyklu rozwojowego, bo to no, potrzebujemy albo dobrego P T, albo kogoś, kto nam to zrobi, kto ubije królową, albo po prostu zaczekamy, aż sami to zrobimy. No i oczywiście kaktusy, nie? Owoc olbrzymiego kaktusa i i, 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 i kwiaty. Nektar olbrzymiego kaktusa pianistego. Dobra, bo nas tutaj leje, ale jakoś tak mu nie, nie, niewprawnie to idzie, nie? Ale po co ma nas lać, jak może nas nie lać? E, poszukaj złotych monet Heraldiego w brzuchach piaskowych skorpionów. No to lecimy na piaskowe skorpiony. A szkatułka yy, zakopała tam ze wzniesienia szkatułka. No i dobra, i zrobimy dwa zadania. Dwa zadania za jednym zamachem i będziemy mieli to z głowy i później tylko polecimy, poddajemy i może wpadnie level. Yy, bycie troszeczkę, mam nadzieję, że nie laguje. Chyba nie laguje. Zmieniłem orientację gry. Zamiast grać na pełnym ekranie, po prostu zmniejszyłem to do ramki, do w trybie okna i mam nadzieję, że wam to nie będzie przeszkadzało. Oczywiście zacząłem w trybie pełnoekranowym, ale później po crashu wrzuciłem tryb e, ramki i mam nadzieję, że nie będzie wam to przeszkadzało. Bo ostatni odcinek, który był, to po prostu była tragedia. Miałem ochotę pogryźć klawiaturę albo myszkę. Oczywiście nie zrobiłem ani tego, ani tego, nie? Eee, w sumie po co ja tutaj przyszedłem? Zagadaliście mnie i, i, i tego. I wszedłem. Dobra, przekroczyłem poziom zalecany, no trudno.
Teraz tak, tutaj monety. Ten nie ma. I ten ma. Dobra, to jeszcze tutaj szkatułka. Szkatułka. Hmm. Dobra, zbierzemy te wszystkie jaszczurki. Chodźcie. Dobra, opuszczamy walkę, super. I tutaj mamy sterta ziemi, szkatułka. Na wzniesieniu miało być. Szkatułka. Uda się na brzeg A. Ze wzniesienia. Na, ale to na brzeg. I ze wzniesienia. To tutaj gdzieś powinno być. Ech. Tutaj czterdzieści dziewięć. Zaopiekuj się córką Elsbeth. Wiecie co? Do dnia dzisiejszego nie wiem, jak tą misję wykonać. Ona po prostu wykonuje się sama i, i tyle. Dobra, wracamy do twierdzy. Rezydencja Kalamusa. Dobra, najpierw rezydencja Kalamusa. A co? Jak spadać to z wysokiego konia. Dobra, Czenej, Czanep. Proszę bardzo. E, skórzana, ubranie. Skórzana. E, Mhm. Czyli zrobił nasz na szaro. sześć dziewięć sześć siedem cztery sześć. Gdzie... Dobra. No to jedno z poniższych, ale to już jak oddamy, tak? No i dobra, no i wracamy do fortecy, żeby nie robić hecy. No, a tutaj ten stary nas wycyckał. No i cóż, za, zatarł swoje, e, swoje powiązania albo tam coś i, i tyle. W sumie też bym wolał ukryć prawdę, nie? Gdybym był na jego miejscu. Ale na innym miejscu to chciałbym poznać prawdę, nie? Dobra, tutaj pan ma yy, obrona sześć dziewięć sześć siedem cztery sześć. No dobra, weźmy to droższe. Czekajcie, ja sobie tutaj przeczytam. Dobra. Hmm. Dobra. Tutaj pielenie chwastów na ryby. Mam nadzieję, że... Dobra, wyciskacz soku. Ja sobie to od razu tutaj... E, czekajcie, ja sobie... Gdzie to jest ten wyciskacz soku? To. Dobra. Tu to nam niepotrzebne. To się przyda. Później zrobimy tutaj porządek, nie? Jak zwykle. Smaczne dżownice. Smaczne dżownice, tak? No to smacznego. E, ta tutaj chodzi. Się nie może doczekać. Hmm, proszę bardzo, szkatułeczka. E, dobra, rzemieślnik, szkatułka i w ogóle to jest anielska trawa. Dobra, no trudno. Barmanka, proszę bardzo. To trudno, że zatłukliśmy jej kurczaka. W sumie kilka, bo się rzucili. Jak to tutaj przekaz Mariusowi.
Kulawy Isus, dobra. E, kurde, nie mogę go na niego namierzyć, no. Proszę bardzo. Osiem chlebek ważek z pustkowi. Dobra, no trudno. Nikt nie jest doskonały. Każdy się uczy. Dobra, ty gościu kondosujski. Dobra. Cyk. Ty, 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 ty. Heraldiego. Luburdinga. No. I biedu, biedaka. Dobra, niech wiatr przegoni smutki, pewnie. Skoro nie masz wódki, to niech wiatr przegoni smutki. Dobra, idziemy tam jeszcze na nabrzeże. Cuchnący zwój. Yy, dobra, idziemy najpierw sprać dziadka. Niech on mi tutaj wyłoży jak krowie na miedzy. Bo ja chcę wiedzieć, dlaczego on mnie w konia zrobił i gdzie jest mój skarb. No. Z, z ten, w bilarda to może sobie grać z, ze swoimi, nie wiem, braćmi, bo to wszystko jedno nazwisko, nie? No. Tylko pamiętajcie, najlepiej grać w bilarda od, jak się jest z tyłu. Bo tak to ty komuś, a ktoś tobie. Mm, Kolodo, dobra. Dziedzictwo, dobra, to tutaj no, będzie historia. Dobra, że to zemsta piratów. Hmm.
<laughs> Najuczciwszym piratem, jakiego znam. Dobra. Ech. Uczciwy złodziej, nie? Tak samo jak sucha woda. Co to? Osłabienie, dobra. Co my tu mamy zrobić? Dobra, tu ten dom to będzie... Yy, no. Dobra, poczekajcie, bo... Yy, do tronu wiatru. Dobra. To tron wiatru naj, najszybciej. Bo tu... No tak, do tronu wiatru sześćdziesiąt osiem. Przydałby walek wszystkowi kulawemu. Kurde, nie mógł se... Po co, po co kuleje? Nie, mu, nie może se sam pójść. Dokuśtykać. A nie to na czworaka dojść. Kulawemu. Yy, kulawemu. Ajsusowi. Ja pierdzielę, a też mi się trafiło zadanie. Myślę, że jestem co? Na posyłki. No w sumie jestem, nie? Ale to z czego? On nie musi wiedzieć.
Tutaj ważki. Jeszcze. Ech. I to jeszcze sześć skrzydeł, nie? Osiem, przepraszam, osiem. Dobra. Gościu, dawaj ważkę. Dawaj, dawaj skrzydło, ważko. Jaka przeszkoda? Osiem ma być. Dobra, jedna, druga. Tylko żeby z każdej leciało. Trzy, cztery. Dobra, w połowie drogi jesteśmy. O. Myślę, że się wyrobimy. Dobra, mamy sześć, osiem. To tutaj dwie ważki i będziemy lecieć do, do tego. Do, do osady, nie? W sumie do osady, do fortecy. I to opuszczonej. A pełno ludzi tam. Eee, w wyznaczonym czasie. czternaście minut jeszcze. Dobra, czas jeszcze leci. Jeszcze leci. Mamy cztery, o, trzynaście minut. Pechowo, ale... Ale damy radę. Jeszcze się mogę po tym... Po nosie podrapać. Ale podrapałem się w kark, bo mnie zaswędziało. A co tam? Tylko pomyliłem chyba drogi. Tak. Ech. Nie w tą drogę skręciłem. Ale w porę się jorgnąłem, nie? Bo coś mi tak nie pasowało. Nie ten, nie ten, nie te cienie, nie? Na, na tym. A gdzie z tej strony to jest słońce? Nie ma słońca, a cień pada, nie? Szczególnie, że jest wieczór. Kurde, jeszcze mnie swędzi. Dobra, jeszcze podrapałem znowu.
Kurde, myłem się niedawno. Jakieś dwie godziny temu. Dwie i pół nawet. W sumie można powiedzieć, że nawet trzy. I... Dobra, łowca piratów. Dobra, tu cyk. Eee, ty, kulawy. Kulawy siusiak. Tak, piraci może nie polują, ale ja poluję. Eee, cztery dziewięć siedem, dobra. Idź i znajdź życzliwego, wędrownego lekarza. No chyba, żeby ci amputował kolejną nogę. Pytanie, o co tutaj, o co tutaj kaman? Specjalista od pierwszej pomocy. Kurde. E, dobra, pierwszej pomocy. E, zbadaj rannego pacjenta prosto na jego rany. Widać, że będzie potrzebował leku z opuszczonej fortecy. Jeśli to jest uraz głowy, weź miksturę z beczki stojącej za Derekiem Ali i podaj pacjentowi. Jeśli to jest uraz nogi, weź miksturę ze skrzyni stojącej obok Bredy Słowak i daj pacjentowi. Jeśli to uraz ręki, weź miksturę stojącą obok opuszczonej studni i podaj pacjentowi. Jeśli jest to uraz oka, weź miksturę z beczki stojącej. Eee, kurde. Dobra. Ty. Ranny pacjent. Jest to uraz ręki. Lekarz pana uraz ręki jest obok opuszczonej studni. Dobra. Lecimy. Lecimy. Opuszczonej studni. Bierz to. Kurde, minuta. Ale dobra, wyrobimy się. Najwyżej. Czekaj, do niego. Proszę bardzo. Ło, udało się. Dobra, i co, kulawy? Łyso ci? Eee, peleryna czy... Wiadomo, że medyczny pierścień, nie? Co? Eee, ja i radziecki marzeń nie możemy ustalić, który z nas jest najlepszy, więc na sędziów tego sporu postanowiliśmy wybrać piratów Księżycowego Cienia. Ten z nas, który najbardziej ich zaskoczy, zostanie zwycięzcą. Z powodu moich problemów z nogą dostałem pozwolenie na wystawienie na moje miejsce ucznia. Wiem, co sobie myślą. W głębi duszy mną gardzą. Zakładają, że uczeń, którego wystawią, będzie leszczem. Ej, dobra? No. My im pokażemy. Idź do Zatoki Księżycowego Cienia i ocal małe kraby, których napali piraci Księżycowego Cienia, by zjeść je na obiad. Mam tu magiczną kulę, która pozwoli ci przez pewien czas Unikać ataków piratów Księżycowego Cienia, ale uważaj na siebie. Działanie kuli magicznej energii trwa tylko dziesięć minut. Korzystaj z niej mądrze. Zmęczyłem się, jak to czytałem. Dobra, ale wiemy, o co biega. Ja sobie tutaj pozbieram e, zadania, a wam mam nadzieję, że odcinek się podobał. Jak tak, to łapka w górę, subik, strefa komentarzy oczywiście na was czeka. Ja zapraszam na kolejne moje produkcje, a tymczasem idziemy do Kaina, do starego pijaka, tego uczciwego, uczciwego yy, pirata. Także do zobaczenia, trzymajcie się, hej!